Skrycie z gagatkiem zetknie los. Brygada R R. Raz, dwa, usadzi go, gdy potrzebna ci pomocna dłoń. Słuchawkę chwyć i dzwoń, ci, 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 Dale. Pomoc niosą, ci, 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 Dale. Dniem i nocą i w każdej chwili złej, gdy chwycą trop, to już im się nie wymknie wzrok. Ci, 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 Dale. Pomoc niosą, ci, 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 Dale. Dniem i nocą i w każdej chwili złej raz łapią ślad i wiedzą wnet to gdzie i jak. Ci, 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 Dale. Dniem i nocą, ci, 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 Dale. Pomoc niosą, ci, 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 Dale.
Wersja polska, Studio Opracowań Filmów w Warszawie. Reżyser Maria Piotrowska, tekst Stanisława Dziedziczak, przekład piosenki Filip Łobodziński. Dźwięk Jerzy Januszewski, montaż Halina Ryszowiecka, kierownik produkcji Mieczysława Kucharska. Śpiewał Mieczysław Szczęśniak. W wersji polskiej udział wzięli Ewa Kania, Ilona Kuśmierska, Włodzimierz Bednarski, Piotr Dobrowolski i inni.